Tradycja czy rzeczywistość? Historia karate, którego szukałem. Niedawno opublikowałem artykuł, który wywołał niemałą burzę. W komentarzach pojawiło się wiele głosów oburzenia. Ludzie zarzucali mi brak szacunku, a nawet obrażanie innych. Wszystko przez jedno słowo – tradycyjny. Nie był to jednak tekst, który miał kogokolwiek atakować. Moim celem było zwrócenie uwagi na pewien problem nauczycieli, którzy przedstawiają swoje zajęcia jako kursy samoobrony, podczas gdy w rzeczywistości uczą tradycyjnego karate w formie sportowej, tego co nazywamy trzy K, kihon, kata, kumite, czyli ćwiczeń podstawowych, form i walki sportowej. To nie jest to samo, co przygotowanie do konfrontacji w prawdziwym życiu. Niektórzy odebrali moją krytykę jako atak na całe karate. To ogromne nieporozumienie. Od lat siedemdziesiątych trenuję tradycyjne karate i darzę je głębokim szacunkiem. Nadal je kocham. Jestem tradycjonalistą, ale i pragmatykiem. Ktoś w komentarzu zapytał, kim ty jesteś, żeby wypowiadać się o przemocy. Nie uważam się za eksperta, ale widziałem jej wystarczająco dużo w pracy i w życiu prywatnym. Wiem jedno, jeśli ktoś naprawdę chce nauczyć się bronić, to musi trenować realną samoobronę, a nie tylko formy i schematy z sali treningowej. Szanuję tych, którzy uczą tradycyjnego karate z pełnym zaangażowaniem i uczciwością. Problem zaczyna się wtedy, gdy ktoś mówi, że uczy samoobrony, a tak naprawdę uczy tylko karate sportowego. Nieprzygotowany student wychodzi z treningu przekonany, że potrafi się obronić, a potem może się okazać, że nie. Karate ma wiele pięknych stron: sport, zawody, budo, kondycja, rozwój charakteru, zajęcia dla dzieci. Wszystko to ma ogromną wartość. Ale jeśli ktoś przychodzi na trening, bo chce czuć się bezpieczniej po trudnych doświadczeniach, to naszym obowiązkiem jako instruktorów jest być wobec niego uczciwym. To nie fair oferować samoobronę tylko po to, żeby zwiększyć liczbę kursantów i zarobić więcej. Różne aspekty karate służą różnym celom. Nie ma jednego rozwiązania, które działa dla wszystkich. I to jest w porządku. Ale musimy być szczerzy, zarówno wobec siebie, jak i wobec tych, którzy nam zaufali. Prawdziwa uczciwość instruktora polega na tym, że jasno przedstawia, czego uczy. Wtedy uczniowie mogą świadomie zdecydować, czy to właśnie tego potrzebują. Czy to naprawdę zbyt wiele. Bo patrząc na komentarze pod moim artykułem, mam wrażenie, że wielu osobom to nie przeszkadza. Może właśnie dlatego niektórzy, także przedstawiciele innych sztuk walki, Patrzą na karate z pobłażaniem, a nawet szyderstwem. Karate zostało stworzone z myślą o ochronie cywilów. Moim zdaniem to oznacza, że powinno być praktyczne i funkcjonalne. Niestety nie zawsze tak jest. Więc bądźmy szczerzy. Ze sobą, z uczniami, z ideą, która leży u podstaw tej pięknej sztuki. A jak ty widzisz różnicę między tradycyjnym karate a realną samoobroną? Masz swoje doświadczenia, przemyślenia albo pytania? Daj znać w komentarzu. Naprawdę chętnie poczytam i podyskutuję z wami. Jeśli ten materiał dał ci do myślenia, to koniecznie sprawdź inne filmy na kanale. Znajdziesz tam więcej treści o praktycznym podejściu do sztuk walki, samoobrony i filozofii treningu. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić nowych materiałów, zostaw łapkę w górę, jeśli doceniasz szczerość i wartość tego przekazu, to bardzo pomaga rozwijać kanał i docierać do większej grupy odbiorców. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia na następnym filmie.